Dziękuję za zaproszenie na tą konferencję i, i z radością dowiedziałem się o tej inicjatywie tutaj stworzenia jakiejś instytucji, która będzie jakąś platformą wymiany myślę, myśli. No i te dwie minuty, a chyba teraz już tylko jedna, tak czy inaczej są bezcenne, ponieważ wtedy ma się mniejszy stres, że nie powie się wszystkiego, co chciałoby się powiedzieć. Więc od razu przechodzę do, do mojego wykładu. Zachowanie przez analityka neutralności jest jednym z głównych postulatów metodycznych w psychoanalizie. W sposób szeroki formułuje go słownik psychoanalizy Laplanche'a i Pontalisa. Zgodnie z zamieszczoną w nim definicją, analityk nie tylko powinien zachować w trakcie terapii neutralność w odniesieniu do wartości religijnych, moralnych i społecznych, ale również nie może kierować się żadnymi ideałami oraz nie udzielać pacjentom żadnych rad. Dalej autorzy dodają, że psychoanalityk powinien, cytuję, być neutralny wobec wypowiedzi pacjenta, to znaczy nie traktować żadnego ich fragmentu ani żadnego ich możliwego znaczenia a priori w sposób szczególny, kierując się określonym nastawieniem teoretycznym. Koniec cytatu. Analityk ma zatem zapomnieć również, przynajmniej na chwilę, o tym, jaki model interpretacji w psychoanalizie jest mu najbliższy. Jego postawa ma być pod tym względem całkowicie bezzałożeniowa. Słuchając wypowiedzi pacjenta i obserwując go, ma zredukować siebie do bycia czystym ekranem, na którym się one zapisują. Pozwoli mu to wszystkie elementy wypowiedzi pacjenta potraktować w sposób obiektywny, jako równowartościowe i dopiero w kolejnym kroku wybrać z nich elementy szczególnie znaczące i poddać je interpretacji. Wszystkie te wymogi, które ma spełnić analityk, postępując w zgodzie z postulatem neutralności, mogą wydawać się trudne, a niekiedy wręcz niemożliwe do zrealizowania w praktyce. Ale skądinąd zrozumiałe są racje, jakie za nimi stoją. Tak jak w redukcji fenomenologicznej Husserla zawieszenie tezy o istnieniu świata służyć ma otwarciu podmiotu na bogactwo świat, zjawisk otaczającego świata, ujrzenie ich niejako pod włos, tak samo tutaj zawieszenie przez analityka społecznego, kulturowego i politycznego wymiaru jego samorozumienia, wyznawanych przez niego życiowych ideałów oraz powstrzymanie się od zbyt pośpiesznego interpretowania zachowań i wypowiedzi pacjenta ma pozwolić analitykowi uwolnić w pacjencie przeniesienia, W ten sposób uzyskuje on szczególnie wartościowy materiał do analizy, a właściwie dopiero kiedy ujawniają się przeniesienia pacjenta, ta analiza staje się możliwa i rokuje jakieś nadzieje w rozwoju, w postępie. Przypomnieć wypada, że prototypem postulatu neutralności był wymóg Freuda, aby analityk powstrzymał się od jakiejkolwiek krytycznej oceny pod względem etycznym zachowań i wypowiedzi pacjenta. I to nie tylko dlatego, że wówczas pacjent zamknie się przed nim i nic istotnego już o sobie nie powie. Również dlatego, że zaburzeni psychicznie pacjenci najczęściej są ofiarami zachowań innych, z których konsekwencjami nie potrafią sobie poradzić. Nie udają oni choroby, starając się uzyskać dla siebie specjalne względy, jak to utrzymywali przedstawiciele tak zwanej terapii moralnej, która polegała na stosowaniu wobec pacjentów różnego rodzaju pouczeń i reprymend oraz apelowaniu do ich sumienia, łącznie z udawaniem się z nimi do Częstochowy na modlitwę i pokutę. W oczach Freuda podobne podejście, w którym podejrzewa się, że zaburzeni psychicznie pacjenci świadomie uciekają w chorobę, jest nieporozumieniem. Jakkolwiek postulat zachowania przez analityka neutralności w kwestii oceny moralnej zachowań i wypowiedzi pacjenta jest możliwy do zrealizowania w praktyce, to pozostałe wymogi są już znacznie bardziej problematyczne. O tym, jak dalece stanowi on w najlepszym razie metodyczny ideał, do którego analityk może jedynie próbować się zbliżyć, nigdy jednak go nie osiągnie, świadczy odkryty przez Freuda fenomen przeciwprzeniesienia. Gegenübertragung. W końcu analityk, podobnie jak pacjent, jest podmiotem o określonej historii, wrażliwości i poglądach, na którego sposób odnoszenia się do innych złożyły się wcześniejsze doświadczenia rodzinne, zawodowe, społeczne i tak dalej. Czy w takim razie wszystko to może wymazać w procesie terapii, potraktować jako nieistniejące? Gadamer nazywał przesądem przesądów pokrewny postulatowi neutralności w psychoanalizie wymóg zajęcia przez naukowca postawy bezzałożeniowego podmiotu, który ma abstrahować od wszelkich odziedziczonych po tradycji przesądów, powinien się zdobyć na całkiem obiektywne podejście do własnego przedmiotu. Tymczasem okazuje się, że naukowcy, którzy są szczególnie niezłomni w przekonaniu, że ich poglądy mają charakter obiektywny, często grzeszą skrajnym subiektywizmem i jednostronnością. Zdumiewające, że to właśnie wśród logików bardzo często taka sprzeczność w zachowaniach między poglądami a zachowaniami się pojawia i w dodatku jeszcze tego zupełnie nie widzą.
Nie znaczy to, że wszystko w definicji Laplanche'a i Pontalisa należy poddać wątpliwość. Kwestią sporną nie jest w niej sam postulat neutralności, ale fundamentalistyczny sposób, w jaki został sformułowany. O tym, jak dalece w ramach samej psychoanalizy postulat wywołał spory, świadczy chociażby kontrowersja między Freudem i Ferencim w tej kwestii. O ile pierwszy uważał, że możliwe jest ustanowienie w trakcie analizy czystej relacji przeniesieniowej z pacjentem, nieskażonej subiektywnością analityka, drugi twierdził, że jest to niemożliwe do osiągnięcia. Pacjent bowiem i tak spostrzeże, jakie jest faktyczne stanowisko analityka. Po co więc je maskować i uprawiać rodzaj profesjonalnej hipokryzji? Tyle, że nawet jeśli w tym sporze przyznamy Ferencziemu rację, nie znaczy to, że analityk ma w nieskrępowany sposób dawać w rozmowie z pacjentem wyraz swoim poglądom. Grozi to bowiem, że rozmowa, ich rozmowa ze sobą upodobni się do rozmów potocznych, w których partnerzy swobodnie dyskutują ze sobą na różne tematy i przeciwstawiają sobie własne poglądy. Możliwe jest jednak zajęcie stanowiska pośredniego w tej dyskusji. Polega ono na czysto funkcjonalnym, niefundamentalistycznym podejściu do wymogu neutralności. Zgodnie z tym ujęciem analityk z jednej strony nie musi wcale zawieszać i ukrywać swoich poglądów w kwestiach światopoglądowych, religijnych czy politycznych w rozmowach z pacjentach i tym samym je eliminować z terapii. Jeśli pacjent je porusza i chce o nich rozmawiać, analityk nie może uciec od tego i powiedzieć pacjentowi, że go to nie interesuje, co też zazwyczaj będzie nieprawdą. Wytworzy się w ten sposób niepotrzebny dystans między nimi. Jeśli więc oceni, że lepiej dla terapii będzie, jeśli nie będzie kryć się przed pacjentem ze własnym stanowiskiem w danej kwestii, powinien to zrobić. Ale musi to naturalnie wypowiedzieć i zaznaczyć w możliwie jak najmniej konfrontacyjny, rzeczowy sposób. Przede wszystkim analityk musi dążyć do tego, aby terapia nie przekształciła się w światopoglądową czy polityczną dyskusję. W końcu powinna się ona ześrodkować wokół problemów, jakie pacjent ma ze sobą, a nie na tym, co dzieje się na zewnątrz. Najważniejsze jest w takich sytuacjach podtrzymanie dialogicznego charakteru relacji z pacjentem. Pacjent powinien przede wszystkim mieć poczucie, że analityk widzi w nim równorzędnego partnera rozmowy na wszelkie tematy i traktuje go poważnie, jak też wszystko to, co mówi. Analityka w procesie analitycznej terapii interesuje nie tyle treść poglądów pacjenta, co pytanie o to, jaką funkcję pełnią one w ekonomii jego życia psychicznego. Zazwyczaj bowiem drugą stroną bezkrytycznego, żarliwego utożsamienia się przez pacjenta z jakąś polityczną opcją, jej przywódcą, światopoglądem czy ideologią, jest poczucie zagrożenia, niepewność czy poczucie niższości, które w ten, sobie, w ten sposób sobie rekompensuje.
Analityk stoi wówczas przed trudnym zadaniem przebicia się w wypowiedzi i interpretacjach swoich przez wygłaszane zazwyczaj w sposób apodyktyczny wypowiedzi pacjenta. Zwraca mu więc w nich uwagę na tkwiące w nich niespójności, sprzeczności, miejsca sygnalizujące jakieś wahania i niepewność. No i stawia pytania. W swoim postępowaniu musi często wykazać się przysłowiową anielską cierpliwością, biorąc na siebie i znosząc różne ataki ze strony pacjenta. Rola analityka w terapii polega przede wszystkim na tym, aby niezależnie od tego, jakie są poglądy pacjenta w danych kwestiach, podjąć z nim rozmowę i doprowadzić swoimi pytaniami, interpretacjami do tego, aby ten doszedł do ładu z samym sobą. Jednym z warunków tego jest doprowadzenie do tego, aby pacjent podjął w rozmowie z analitykiem próbę przepracowania własnych zaburzeń oraz uporał się z problemami, które do tej pory wypierał. Wspólną cechą zaburzeń psychiki pacjentów jest bowiem, że z jakichś powodów nastąpiło u nich zakłócenie ich stosunku do siebie lub jego deformacja. W rezultacie w poczuciu zagrożenia starają się desperacko ocalić spójność własnej tożsamości, budując wokół siebie różnego rodzaju wały obronne. Zamykają się za szańcami jakiejś ideologii, z którą bezkrytycznie się identyfikują, stają się żarliwymi religijnymi fundamentalistami, starają się znaleźć jakieś quasi-racjonalne uzasadnienia dla własnych patologicznych zachowań i wypowiedzi, tworzą różne mity na swój temat, czy też popadają w stan psychozy i zaczynają żyć we własnych fantastycznych światach, nie będąc w stanie odróżnić swoich wyobrażeń od rzeczywistości. Wszystko to są różne formy wyobcowywania się podmiotu wobec siebie, zakłócenia lub przerywania przez niego rozmowy z samą sobą. Przechodzę do końcowego fragmentu. Ostatecznie zatem, niezależnie od tego, jaki jest kontekst zewnętrzny, w jakim ma miejsce terapia, analityk jest dla pacjenta osobliwym partnerem rozmowy, który zamiast moralizować, jedynie rezonuje w swoich interpretacjach jak echo jego wypowiedzi oraz stawia mu pytania, zwracając go ku samemu sobie. W ten sposób nakłaniając go do podjęcia rozmowy z samym sobą na tematy, o których do tej pory nie rozmawiał. Neutralność analityka w tym wypadku zasadza się na tym, aby nie klasyfikować z góry pacjenta, nie widzieć w nim ideowego sprzymierzeńca lub przeciwnika, umysł otwarty lub dogmatyka, niewinnej ofiary poczynań innych lub przestępcy.
Pacjent to przede wszystkim ktoś, kto ma jakiś problem ze sobą i jest wobec niego bezradny. Analiza ma mu pozwolić odkryć tę trudną, niekiedy do przyjęcia prawdę, że tylko on sam, że jest w stanie poradzić sobie ze sobą i nikt inny nie jest w stanie tego za niego zrobić. Aby jednak to się stało możliwe w tym celu, niezbędna jest jego praca z terapeutą, który przebijając się przez pancerz różnych mitologii, jakie wytworzył na swój temat i na temat innych, fałszywych racjonalizacji, przerośniętych i niszczących go psychicznie ambicji, pomoże mu w nowy sposób spojrzeć na siebie. Sokrates nazywał siebie akuszerem prawdy, która rodzi się w filozoficznym dialogu, już kończę, prawdy zawartej w podstawowych pojęciach, jakie człowiek wytworzył na temat siebie, społeczeństwa i państwa, w jakim żyje, i świata.
Pozostałe dwie minuty.
Analityk jest też akuszerem prawdy pacjenta o sobie, tyle że jego rola jest nieco inna. Chodzi mu o to, aby pacjent odnalazł na powrót kontakt ze sobą, który utracił i często nic o tym nie wie, czy raczej nie chce wiedzieć. Dlatego nie może rozmawiać z innymi, bo nie rozmawia ze sobą. Dziękuję Państwu.